Będę ci patrzył plecy, Alek. Jest na plecach, masz typa na plecach, od schodów.
Plecy, na plecach Caveira.
Okej.
W sensie nie tutaj, Alek, <laughs> ale tych drugich schodów.
O, nieważne.
<laughs> Ważne, że się rozumiemy.
Kurwa, Caveira.
Co? Nie działa to w ten sposób.
Wood has been removed by the Battle Eye?
Co?
Has been removed by Battle Eye. Ten typ.
<laughs> Serio?
Został wywalony z meczu teraz, tak.
Zabił mnie.
Co? Jak to się stało?
No hatch był otwarty, ja stałem pod haczem i to
O kurwa. Oj, kurwa.
Ej!
Sorry, to był mój błąd. Sorry, stary. I'm really sorry.
Kurwa, co znaczy to był błąd?
Failed. All friendly were eliminated.
Ja pierdolę. Co znaczy to był błąd?
Nie zgodzisz się ze mną? Nie zgodzisz się ze mną?
Kurwa, co ta ceczura miała za
Nie sądziłem, że jest taka ciężka. Trochę złego loba zajebałem. Chciałem ją do okna
Co?
<laughs> These are confusing times.
pierdolnąć.
Ja pierdolę, co za cymbał.
Ale kurwa bywa, nie?
Powiedz mi, Krzysztof, czym zagrać? Może Blitzem?
Dawaj blitzem i ja biegnę za tobą.
Kurwa! Słyszycie to? Tak będą brzmiały nasze jaja uderzające ich pośladki w tej rundzie. Bez litości. Lecimy! Spokojnie, lecę do niego. O chuj, mieli dziurę w ścianie. To nie fair. To nieuczciwe. Dobra, Krzysztof, ale teraz ja pierdolę, co się będzie działo, człowieku.
Podoba.
Dobra. Chuj, nieważne jaki site. To ma czwórę, Gojo. I jeszcze tak otoczymy to, żeby jak pierdolnie, to żeby co najmniej dwie tarcze jeszcze rozdupczyło, żeby ich jeszcze płomienie piekielne, kurwa, dosięgły. Tak jest.
Kurwa, jak to nie pyknie. Dobra, idź pod spód już, dawać tą.
I już jest.
Dobra, idę z tobą.
Zniszczy mi chyba C4.
Tak.
Don't let them unlock the container.
G, kurwa.
We are beat.
Jurek.
Ja zmisklikowałem.
<laughs>
To. Ale ten 10.
To jest, czyli Jurek ma genialny plan. Check.
Ej, kurwa, on by zadziałał. Mówię ci, że on by zadziałał.
Ja wiem, no ale jakby... Ja też mam wiele pomysłów dobrych, tylko nie jestem w stanie ich wykonać.
Ale ten nie zadziałał nie dlatego, że był zły, tylko dlatego, że jestem upośledzony.
Aha.
Czekaj. Zobaczymy.
Śmieć.
Dobra, jest, działa.
To moja wina, tak, to prawda. Zgadzam się.
Ale jaką fajną próbę miałeś.
<laughs> A nawet mi się tego komentować nie chce.
Jest mniej więcej, bo mnie zestrzelił.
Pikabu. W złą stronę biegnę.
Located the container.
No kurwa, nie mogę ustawić tej tarczy, bo ktoś tutaj stoi, dobra.
Nie tym razem. Tym razem byłem gotów.
Dobra, idę do
W garażu jest.
Chuj, niech se będzie. Nice.
Wybacz, ale no to było zło konieczne.
Spoko.
O, znowu pułapka. Czyli dobry jest ten kapkan.
Dobra.
Chyba się uda. <laughs> Co on...
No ja pierdolę.
No. <laughs> Wytyfy to się stało.
Uda się. Krzysztof to ma potencjał. A ja nawet nie widzę powtórki teraz.
Albo dobra, na tym mam mojego Black Ice'a.
Zazdroszczę tego Black Ice'a na kapkanie.
Co?
Zazdroszczę ci tego Black Ice'a na kapkanie.
No.
Chciałbym. Szkoda, że nie zrobili Black Ice'a do karabinku Mir. To by było zajebiste.
Nie ma?
No nie ma chyba. Tylko do kanadyjskiego sezonu są Black Ice'y, tak mi się wydaje.
No nawet nie wiedziałem.
A kojarzysz tą flagę Kanady na Black Ice'ie?
<laughs> Well.
I chose you for this.
Tym razem wszystko się zmieni.
Drive the warband back. Eyes peeled. Plant is on the ground. Our last defense.
A. A.
They're taking the plant.
Ale zadziałało. Mówiłem, że zadziała.
Zadziałało.
I do dwóch naraz.
No.
O, pobity.
Ło! Ale mi randomowy pocisk przeszedł koło głowy.
Got someone.
Kurwa, nie widziałem chłopa. To jest Twitch na mnie. Jednak żyje. No nie wiem. Przecież to mogło być Platyna. Prefire'ował.
One OpFor remaining.
W sumie bardzo fajny kąt <laughs> z wanny.
Hostiles eliminated.
Czyli można powiedzieć, bo teraz mam włączonego streama, że to był stream z Hot Bathtub.
Z Tomkiem sparowałem.
Cover me.
Boże, widziałem to nagranie na Facebooku.
To było śmieszne nagranie.
To był naprawdę dobry czas.
Ło!
Ja ciągle pamiętam, jak Jurek przygrzmocił w głowę Adamowi, bo myślał, że...
Czy on był za tobą?
<laughs> Tak! Ale mnie przestraszył. Taka.
Dostałem dwa jajka na Facebook.
Ale gdzie jest Jurek?
Kurwa,
Dajcie mi...
Na dole.
Piździe!
Jacek, masz go zaznaczonego na mapie, do chuja.
no ja pierdolę. Tutaj jestem.
The defuser has been secured.
Jak się bawisz, Jacek?
Trzeba było dobić.
Jacek, ale czasem jak grasz, to naprawdę graj z otwartymi oczami.
No i chuj.
Down to one friendly.
Ma 10 życia chłop.
O!
Siup do góry.
Nice. Tak, steabaguj go jeszcze, Jacek, tak dobrze.
Ej, kurwa, jaką pozę zrobił, jak anime.
Ej, ale minkę tam wycięliście na górze w ogóle.
Właśnie.
A...
Tak specjalnie.
Oczywiście, to jest... No tak.
<laughs> Chuja było wyciąć, co?
Bingo.
Bingo.
Faktycznie.
Chłop cię słyszy, jest zaraz po lewej, patrz, wybiegniesz i dostajesz na pysk.
Dobra, Jacek umiera za 3, 2, 1.
Za tobą jest.
Tak.
Nie, nie.
Literalnie.
Przestańcie go konfuzować.
On jest piętro wyżej. Tam na piętro.
Po lewej. O. Na górze po lewej.
Jacek, on gdzieś tam jest.
Nie śpiesz się.
Ten, co już tournée robi, 15 sekund. Chłop tutaj zwiedzanie z gwiazdami domu kurwa Makłowicza.
15 seconds. 10 seconds left.
A, fuck.
5 seconds. Last.
O kurwa.